Szanowni Państwo, naczytałem się w ostatnich dniach sporo tekstów propagandowych, tekstów i docinków twitterowych wymierzonych w tę akcję, zanim ona się jeszcze na dobre rozkręciła. Już została rozreklamowana przez media głównego ścieku, w którym, jak widzimy, świetnie się odnajduje i pragnie dalej płynąć koncern Lidl Polska. Ale tu jest Polska. Ale tu jest Polska, nie Bruksela, nie Berlin, nie inna planeta, to jest Polska i Gietrzwałd, szanowni Państwo, to jest dobro rzadkie, to jest dobro narodowe. Pamiętajmy, że to jest termin, kategoria używana w postępowaniach administracyjnych i w procesach legislacyjnych. Nie jest tak, że jak w hotelu, kto przyjedzie, zapłaci, bierze numer hotelowy i jest u siebie. Polska to nie jest hotel, to nie jest zajazd, to nie jest plac, który zagospodarować może każdy, kto przepłaci. Nie. A w Polsce są takie szczególne miejsca, które są naszym dobrem narodowym. Dobrem, które, uwaga, nie do nas nawet należy. Nie do nas, Polaków tego żyjącego dzisiaj pokolenia. To jest dobro wszystkich pokoleń Polaków i tych, które już są na tamtym świecie, i tych, które, daj Boże, jeszcze się tutaj urodzą. Więc nawet gdybyśmy chcieli, nawet gdybyśmy chcieli, nawet gdyby nam się coś pomyliło i działając w duchu fałszywie pojmowanej gościnności i przyzwolenia, to nam nie wolno, nam nie wolno tego dobra rzadkiego, tego skarbu wyjątkowego, niepowtarzalnego i nieodnawialnego skarbu, nie wolno nam go rozmienić na drobne.
I chciałbym wyraźnie zastrzec, że ta akcja ogólnopolska i to dzisiejsze tutaj wydarzenie, jedno z kilkudziesięciu w całym kraju, to nie jest akcja wymierzona w przedsiębiorczość. Zgromadzenie zarejestrował i otworzył polski przedsiębiorca Włodzimierz Skalik, dzisiaj poseł na Sejm, ale już czwartą dekadę przedsiębiorca. Głos zabierał pan poseł Roman Fritz, poseł, już, już drugi rok poseł, ale szanowni państwo, już od trzydziestu lat przedsiębiorca. To są przedsiębiorcy. Jestem bardzo dumny i szczęśliwy, że, że takie są kadry naszej partii, którą, którą angażujemy w tę akcję. Gietrzwałd to nie śmietnik. No jeszcze tam takie hasło mnie się szczególnie podoba. Święty Mikołaj nie kupowałby w Lidlu. No na pewno nie w tym roku. Na pewno nie w tym roku. A później to, to zobaczymy. Może, może się święty Mikołaj przekona, ale na razie na pewno nie patrzy życzliwie na tę akcję. A więc, proszę Państwa, jesteśmy wielkimi zwolennikami polskiej przedsiębiorczości i przedsiębiorczości ludzkiej w ogóle. I fakt, że moi, że moi koledzy czcigodni posłowie Fritz, Skalik i inni nasi towarzysze walki i pracy politycznej, że reprezentują właśnie ten rodzaj zajęcia i talentu przedsiębiorczość, to jest chyba potwierdzenie, że, że nie o to tutaj chodzi, że my nie uprawiamy nieuczciwej konkurencji. Te protesty nie zostały zamówione przez jakąś konkurencyjną sieć, dajmy na to u Owada albo u Płaza, albo jaką tam inną firmę państwo możecie zobaczyć w branży handlowej w Polsce. Nie, to jest non possumus. Nie zgadzamy się na to, żeby z inercji, zaniedbania władzy, czy to świeckiej, czy duchownej, która też, też zaspała w tej sprawie, żeby miały zajść w Gietrzwałdzie fakty nieodwracalne. I teraz jeszcze jedno ważne zastrzeżenie, bo jak zwykle w tej akcji pojawia się taki frazes, że miejsca pracy. No razem ma być dwieście tych miejsc pracy. No to też nie powala, tak? Teraz czy to będą miejsca pracy akurat dla mieszkańców, obywateli Gietrzwałdu, czy może dla przybyszów zza, za nie wiadomo których granic, to dopiero praktyka by pokazała. Ale szanowni Państwo, czy my tą akcją szkodzimy i godzimy w interesy Gietrzwałdu? Nie. Oświadczam, my Gietrzwałd tak promujemy, jak jeszcze nigdy do tej pory Gietrzwałd nie był promowany. I ja wykorzystam ten moment i jeszcze sto i, i, i tysiąc razy, jak będzie okazja, powtórzę, a już mówiłem to na kolejnych projekcjach naszego filmu o Gietrzwałdzie, filmu, który pomaga zrozumieć, o co my się tu upominamy. Jaki to jest skarb, jaka to jest wielka sprawa narodowa i katolicka. Więc, szanowni Państwo, ja wykorzystuję okazję i wzywam przedsiębiorców innych branż do tego, żeby szukali pomysłów na Gietrzwałd. Pomysłów dla Polski i dla Gietrzwałdu. Przecież te tereny, te hektary, po które Lidl sięga, no to są tereny tak blisko wzgórza Gietrzwałdzkiego, Błonia Gietrzwałdzkiego. To jest o rzut, no czym tam można rzucić, tak? No beretem. Proszę bardzo. To jest poniżej kilometra od wzgórza Gietrzwałdzkiego do rubieży, do granicy tej działki yy, przeobszernej. Poniżej kilometra, dziewięćset metrów zdaje się. Więc, szanowni Państwo, tam już nakręca się i my chcemy czy nie chcemy, właśnie nakręcamy pewną koniunkturę, uwaga, także ekonomiczną. Za dwa i pół roku mam nadzieję, że Polacy będą do Gietrzwałdu wszystkimi drogami zmierzać, setkami, tysiącami, dziesiątkami i setkami tysięcy. Tak jak to było w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym. I na moment zapomnijmy o świętościach, na moment zapomnijmy o wielkościach naszych narodowych i powiedzmy, i powiedzmy o interesach, szanowni państwo. Branża hotelarska, turystyczna, rekreacyjna, bo przecież do Gietrzwałdu można jeździć cały rok i można nie tylko modlić się i osiągnąć coś dla duszy, ale także i coś dla ciała. Z Gietrzwałdu następnych kilka rzutów beretem do Grunwaldu. Poniżej pół godziny można tam dojechać. Można, mówiąc krótko, jechać do Gietrzwałdu, a zaliczyć jeszcze większy kawał historii Polski, ba, nawet dziejów świata. I teraz to spaskudzić jakimś wysypiskiem śmieci. Przecież wszyscy ludzie, którzy tam przyjadą, oni będą potrzebowali gdzieś spać, będą potrzebowali zjeść, będą potrzebowali, no właśnie, coś tam kupić, ale niczego nie kupią, nie będą nocowali i nie będą wydawali swoich ciężko zapracowanych pieniędzy, jeżeli ten teren zostaje, zostanie spaskudzony tą inwestycją, która jest, która jest sprzeczna z przeznaczeniem tego miejsca. Więc jeszcze raz, my wzywamy przedsiębiorców z kraju i ze świata i z najdalszych zakątków galaktyki. Zainteresujcie się Gietrzwałdem, dlatego że rzadko tak bywa w interesach, że koniunktura jest gwarantowana. W roku dwa tysiące dwudziestym siódmym przez Gietrzwałd, daj Boże, daj Boże, przewalą się, powtarzam, setki tysięcy, jeśli nie miliony Polaków i ludzi z całego świata. To jest już w tej chwili oczywiste. Mamy dane, mamy informacje, mamy informacje źródłowe, bo przecież nieoficjalne, ale z okolic Kurii Warmińskiej. Mamy informację o tym, że rośnie ruch, chwała Bogu, chwała Bogu, ruch pielgrzymkowy do Gietrzwałdu. Więc trzeba się zdecydować, czy dwieście osób ma chodzić sortować śmieci, czy, czy setki tysięcy osób mają tam przyjeżdżać i mają nakręcać koniunkturę lokalnym przedsiębiorcom w branży hotelarskiej, turystycznej, rekreacyjnej, gastronomicznej, rozrywkowej i jakiem, jakiej tam jeszcze. Zobaczcie Państwo, używam, uciekam się do argumentacji do bólu świeckiej, tak? Mówię o dobrych interesach, o dobrych rachunkach, bo stanowczo należy się sprzeciwić właśnie temu czarnemu P R-owi, który nas próbuje już z góry spozycjonować po stronie jakichś psujów, malkontentów, jakichś niszczycieli świetnych pomysłów. Nie. My się temu pomysłowi sprzeciwiamy, dlatego że on nie jest świetny, dlatego że to jest pomysł z piekła rodem, dlatego że to jest pomysł ludzi co najmniej dotkniętych no, jakimś deficytem. Deficytem, jeśli nie moralnym, to intelektualnym, albo niedostatki, albo niedostatki Boga, Polski w sercu, albo oleju w głowie. To po prostu jest zły pomysł i nie dopuśćmy do tego, żeby Lidl, któremu się jak najlepiej niech powodzi, żeby popełnił taki błąd, który będzie też w historii tego koncernu błędem długoterminowo być może nieodwracalnym. Dlatego, że my nie odpuścimy. Dlatego, że polscy patrioci i nie tylko katolicy, ale przede wszystkim katolicy, My nie odpuścimy. I to nie przyschnie, i to nie ucichnie. I my nie dopuścimy do tego, żeby nas tutaj ktoś przetrzymał i przeczekał. My się nie znudzimy. Ta akcja, Komitet Ogólnopolski nam to gwarantuje, będzie akcją ciągłą, akcją ciągłą, która będzie trwała na terenie całego kraju. Nie jest zaplanowana tylko na ten dzień, ten tydzień, następny miesiąc. My spokojnie doczekamy, spokojnie doczekamy wycofania się tych, którzy tutaj źle rozsądzili, źle zarządzili z tej błędnej decyzji. Mamy cierpliwość, mamy cierpliwość. Dziękuję za uwagę.
Tu jest Polska, nie Bruksela! Tu jest Polska!